Dobry lot. I dzisiaj na kilka dni przed wyjazdem po Polsce nagramy kolejne kilka sztuk gołębi młodych tegorocznych. Filmik, można powiedzieć, taki nagrywa, nagrywamy też troszkę, na pewno się chcemy pochwalić, z tego względu, że w ostatnich czterech dniach wygraliśmy dwa loty półfinałowe w Europie. Między innymi pierwszy gołąb na pierwszy gołąb na Kalimanchi One Love Race trzysta dziesięć kilometrów i w Bułgarii, gdzie zaczynało ponad dwa i pół tysiąca gołębi na start, a teraz zostało około pięćset sztuk, także dosyć ciężko wymagająco. Gołąb tam właśnie z linii znowu naszej Hiszpanki w połączeniu na Ardeny zdobył pierwszy, tam troszkę Van Luna zdobył pierwsze miejsce. A na drugim wspólnym gołębniku jest to autostrada w Rumunii, również trzysta dziesięć kilometrów. Zdobywamy pierwsze miejsce z lotu półfinałowego. Tam z kolei gołąb z naszych wosów, z linii tego naszego złotego wosa zdobywa pierwszą nagrodę. Także na pewno bardzo rzadko się zdarza, żeby w ciągu trzech czy czterech dni wygrać dwa loty półfinałowe powyżej trzystu kilometrów. Także jest się czym na pewno pochwalić i z tego względu właśnie tutaj też robimy objazd na wspólne gołębniki. Ostatni już objazd w tym roku, także dlatego tam właśnie już mamy plasę za, trasę zaplanowaną, kto tam jeszcze posyła na te wspólne gołębniki zimowe, także w ostatniej chwili można się dopytać, dopisać, dopytać właśnie o trasę. Tutaj trasa, tak jak mówiłem, troszkę jest zmodyfikowana, aczkolwiek pojedziemy tutaj od, od Nowego Sącza na Rzeszów, na Lublin, później na Warszawę, troszkę odbijamy na Zambrów w stronę Łomży, ale praktycznie tylko do Zambrowa, cofamy na Ciechanów, z Ciechanowa później siódemką do Gdańska, później z Gdańska do Recza, później na Zieloną Górę, wracamy do Poznania, na Łódź, na Częstochową, na Śląsk i do domu. Także tak wygląda mniej więcej trasa, a z tego względu właśnie znowu chcieliśmy, żeby filmik był ciekawy dla urozmaicenia. Pokażemy sześć sztuk gołębi, które możemy ze sobą zabrać, jeżeli ktoś jest chętny. Pierwszy to na pewno będzie pełny brat gołębia, jak tutaj hodowcy widzą, mazany, czyli musi być coś zmazanego Zaniniego, czyli właśnie mazane Zaninie, Van Loon, linia, między innymi właśnie linia gołębia, który na autostradzie zdobył teraz pierwsze miejsce na locie półfinałowym, a drugi z tej linii jest pierwszym lotnikiem przed lotem finałowym. Wiadomo, na finale cuda mogą się zdarzyć, ale do lotu finałowego akurat ta autostrada dosyć fajnie nam leży tym gołębiom, zwłaszcza z linii mazanego. Właśnie pierwsze miejsce i w, a z lotnikach również prowadzimy do lotu finałowego, aczkolwiek często się zdarza, że na locie finałowym ten pierwszy lotnik przepada. Zobaczymy, jak będzie z naszym ptakiem. Jest to gołąb właśnie z linii Zaniniego, Van Luna i, do, i połączenie naszej Hiszpanki, także tutaj całą parę akurat żeśmy wzięli, czyli Van Loon, Zanini, Van Loon z, Zanini z Van Lunem plus linia starej Hiszpanki, także coś takiego tutaj właśnie korzystając z tego, że gołąb zajął pierwsze miejsce na locie finałowym, pokazujemy właśnie ptaka z jego linii. Samczyk lekko mazany. Rzadko wychodzą nam ogólnie te gołębie mazane, ale ten akurat udało się, że jest mazany. Skrzydło fajnie dociągnięty, widełki zamknięte, ogon. Te młódki są ciutkę starsze, powiedzmy tam na Ten jest akurat na szóstym lotku, na szóstym, siódmym wyrzucił praktycznie dwa i pół lotka w raz. Piękny gołąb do rozpłodu z linii Zaniniego, także jest w ofercie. Od razu pokażemy jego siostrę, która bardziej podała się na remansy, jest troszkę bardziej jeszcze muskularna. Tutaj skrzydło tego gołębia. Prawdopodobnie to będzie, prawdopodobnie to będzie samiczka. Wiadomo, przy młodych jeszcze na sto procent tego nigdy nie wiadomo. Wyrywny gołąb, zamknięte widełki, mostek. Ciutkę, ciutkę szersze ma te widełki, czyli można domniemywać, że to będzie samiczka. Oko do rozpłodu, fajne z pierścieniem. Bardzo, bardzo fajna samiczka. U nas tych samiczek jest ogólnie cały czas niedobór, dlatego jak coś mamy, to prezentujemy. Bardzo wyrywny gołąb na glazerze z fajnym pierścieniem. Także fajna samiczka do rozpłodu, również właśnie jest praktycznie wnuczka naszych trzech podstawowych linii rozpłodowych. Kolejny gołąb, którego pokażemy, to w zasadzie końcówka. Teraz się nam jeszcze dwa ostatnie białe wykluły, delbary, ale tutaj też było właśnie masa zapytań, żebyśmy pokazali te delbary. Było ich czternaście sztuk, został w zasadzie jeden samczyk. <laughs> Akurat taka ciekawostka, że ten samczyk akurat yy, wychował młode, czyli młódek tegoroczny wychował jeszcze jedne młode, dlatego właśnie jego żeśmy zostawili w domu. Jest ciutkę przychudzony, ale to, tak jak mówię, on teraz skończył karmić te dwa młode. Akurat nie myślałem, że samczyk z białych się sparuje ze samiczkami, tak żeśmy je przełożyli, ale akurat tak się udało. Także ten Delbar jeszcze tegoroczny gołąb to jest z dwudziestego czwartego oczywiście, końcówka czterdzieści pięć. Ten del, ten Delbar, skoro teraz już odkarmił te nieplanowane młode, jest również dostępny. Jest to ostatni samczyk, też słup piekielnie dociągnie widełki, zamknięte całkowicie, mostek dociągnięty, gołąb w budowie jest petarda. Przefajny samczyk z linii Delbarów naszych dalekodystansowych, także unikat już na skalę Europy zdecydowanie. Tutaj też pokażemy jeszcze od razu samiczkę, ponieważ ze względu na, na problem z transportem gołębi do Chin mieliśmy właśnie kupca na gołębie właśnie oryginały z linii Silver Shadow, ale akurat ta samiczka zostaje właśnie z tego względu, że dopiero w marcu mogła być wysłana przyszłego roku, także nie będziemy czekać. Tutaj zaprezentujemy samiczkę o numerze pięć dziewięć dziewięć z dwudziestego roku. Jest to samiczka z linii Silver Shadow. Fajna samica w rozpłodzie, dała kilka czołowych lotników już na wspólnych gołębnikach i w oddziale u różnych hodowców. Samiczka nie ma dziwoty, bo bardzo fajne oko rozpłodowe, uziar-, uziarniony pierścień. Naprawdę tutaj można zobaczyć, kto się zna na oczach, to glazer wiśnia z fajnym pierścieniem. Super gołąb do rozpłodu, no i zresztą no, sprawdził się u nas w rozpłodzie. Jest to oryginał D V od Pluma właśnie.
Gołąb, który między innymi jest, ojciec tego gołębia był pierwszym lotnikiem oddziału, a siostra tego gołębia była pierwszym lotnikiem okręgu, także całkowicie w stu procentach z linii Silver Shadow po gołębiach przelotowanych po samych pierwszych asach, zarówno ojciec, czyli jak i rodzice, jak i rodzeństwo było pierwszymi asami, także samiczka również przepięknej budowy, tak jak mówię, u nas już kilka świetnych gołębi wróciło i to zarówno niebieskie, jak i właśnie te Silver Shadow szpaki wróciły do rozpłodu ze wspólnych gołębników, także samiczka też miała już nic oryginalnego nie być, ale ze względu właśnie na problem z tym y, transportem do Azji samiczka się zwolniła i jest właśnie zaprezentowana. I na koniec, na koniec zaprezentujemy jeszcze właśnie, żeby nie była to, ten gołąb jest też totalny granat, samczyk o numerze sześćdziesiąt jeden piętnaście, ale świetnie domknięty, całkowicie widełki też palca praktycznie nie wbije. To jest z tak zwanej naszej linii złotych wosów, z linii naszych złotych wosów. Pełny brat tego gołębia między innymi w tym roku już był na ponad dwa tysiące gołębi piątym asem na derby Halkidiki. To jest linia tego gołębia również czerwonego wosa, którego mamy bezpośrednio po czerwonym wosie, którego mamy właśnie w logo. W tym roku właśnie fajnie sparowany na samiczkę z Leo Heremansów. Przepiękny również glazer, oko do rozpłodu, ale to jest gołąb faktycznie, można powiedzieć, unikat. Jak u nas gołębie są fajne w budowie, tak ten to jest, można powiedzieć, super, super, super fajny. W stu procentach samczyk, przepięknej budowy. I teraz też ciekawostka właśnie, że trzecim asem na autostradzie, właśnie piątym asem na Halkidiki skończył już generalnie jego właśnie brat, który będzie odkupywany, też praktycznie no, troszkę ma mocniejsze pasy płowe, ale w zasadzie też jest taki złoty. I trzecim asem na autostradzie na ten moment również jest pełny brat tego gołębia. I na Riachos ostatnio trzecie miejsce z lotu dwieście dwadzieścia kilometrów z ćwierćfinału również zdobył gołąb z tej linii złotych włosów, ale ten samczyk to jest coś, coś kapitalnego. Dlatego właśnie ze względu na to, że te półfinały wygrały teraz właśnie te gołębie również z linii Wosa, ten drugi półfinał dlatego prezentujemy. Ogólnie udało się nam wyhodować w tym roku trzy takie złote wosy. To jest prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt, tutaj widełki może ciutkę szersze, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest to samiczka, aczkolwiek może być mniejszy samczyk. To jest również złoty wos z tego dziesięć trzydzieści, tak samo w połączeniu na Hermasa, również świetne oko do rozpłodu. Prawdopodobnie to będzie samiczka, tylko samiczka też świetnie umięśniona, gołąb szeroki, fajnego, fajnej budowy, również mniejszy, także prawdopodobnie to będzie samiczka. Również bardzo rzadko się zdarza, żeby, żeby właśnie z tej linii wosa wychodziły nam sami, samiczki, to jest problem, aczkolwiek ona nie ma w ogóle czarnych centek po sobie, także możemy domniemywać, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to będzie samiczka, ale również przepięknej budowy.
Można powiedzieć unikat. Także dzisiaj zaprezentowaliśmy tylko to sześć gołębi, każdy jeden budowy nienagannej, zarówno jak te mazane Leo Heremansy, czy złote wosy, czy biały, czy szpaczka. Także jeżeli ktoś jest jeszcze chętny, trasę zaczynamy początkiem przyszłego tygodnia, także jeżeli ktoś jest chętny jeszcze wysłać gołębie na wspólne gołębniki, bądź dojechać do trasy i jakieś młode jeszcze dokupić, czy coś, ponieważ też proszę się przypominać, jeżeli kogoś pominąłem, bo na pewno pominąłem, nie zapisałem tam kilka numerów, z którymi właśnie byłem umówiony na dostarczenie gołębi, także jeżeli ktoś jest zainteresowany jeszcze młodymi, ogólnie młodych w hodowli na ten moment zostało jakieś jeszcze trzydzieści dwie sztuki i to jest wszystko, co będziemy mieli w tym roku w ofercie, także teraz jedziemy ostatni raz po Polsce. Tak to wygląda. Powodzenia dla wszystkich hodowców na wspólnych gołębnikach również w kolejnych tygodniach. Na pewno filmik z, filmik z wynikami na pewno też nakręcimy w kolejnych dniach. Dobry lot.